To zahaczaj.
Widziałem. Jestem na wzgórku. Jestem w krzaku. Jestem w krzaku, jakby co.
Ja jestem w krzaku. Tak, widzę cię.
Nie wiem, nie widzę.
Nie widzę go.
Tu się gdzieś czai. Minus.
Nice.
On już był zminusowany chyba. Kto w krzaku siedzi? Woodkit, tak? Obok. Aha, to...
Ja chodzę.
Dobra.
A, przez ciebie.
X kurwa te. Do mnie strzelasz! Do mnie kurwa strzelasz! Do mnie kurwa strzelasz!
Myślałem, że cię zajeb... Myślałem, że cię zajebał. Hmm. To się ciesz.
Kurwa, przebiegam obok.
Ty, kurwa, info, info od Marcina, X D. No, czyli zdech.
No. Jak zwykle kurwa próbujesz na kogoś zwalić.
No.
Typowo.
Ty, kurwa, co to jest za info X D?
Da.